Zajebiście.
Poczekaj.
Dziękuję, Klaudia.
Wracam z powrotem do miejsca.
Zajebiście. Dziękuję, Klaudia.
No, no. A ty byś nie chciała przylecieć na Cypr?
A kiedy? A kiedy?
No nie wiem, no ja tutaj jestem. Jeszcze jestem 2 tygodnie. O! Dziękuję ślicznie, dziękuję ślicznie za niedźwiadka.
Ścina czy coś?
Dziękuję ślicznie za niedźwiadka. Ej, wygrywamy! Rozjeżdżamy Andrzej, dziękuję wam ślicznie, dziękuję Marta, dziękuję Marta.
Ej, to jest 2 minuty, ej, bo my przegrywamy, tu jest z wami, widzowie, tapujemy, lecimy!
Buziaczki. No słuchaj, ja tutaj...
Mamy 2 minuty.
Andzia, ja tutaj jestem, ale ty jaki ty sobie neonik tam założyłaś z tyłu?
No a jak, pan? Ej, wszyscy mi pisali, że to jest od ciebie.
Andzia, i diabełka wrzuciła! O kurwa, co tu się dzieje?
Wszyscy mi pisali, że to jest neon od ciebie.
No ta, no bo ty jesteś prawdziwa diablica moja. No.
No a jak?
Ty nawet wyglądasz na takie czorcisko.
Ej, wszyscy mi... Co wy macie z tym czortem? Wszyscy mi mówią, że jestem czortem.
No, no bo to się ode mnie wzięło, no. Ale w jaki...
Budołka zaraz będzie.
Ale, no, a co, a chciałabyś przyjechać?
No w sumie i tak miałam gdzieś na wakacje polecieć.
No to słuchaj, no to jakbyś... To dawaj, ja mam taką propozycję. To jak ja wygram z tobą 3 bitewki, to przylatujesz do mnie.
No dobra, możemy tak zrobić.
Dobra. Dobra. Na tydzień. Czy tam na parę dni. Ale jak ja przegram,
Dobra, widzowie, wygrywamy, wygrywamy. Wygrywamy, widzowie, mamy minutkę. O, ta się liczy, czy nie?
ta też się liczy.
Dobra, widzowie, tapujemy.
Ale, dobra, ale jak ja przegram, to musisz mi wymyślić zadanie.
To przylatujesz do Polski na tydzień. <laughs>
To co, ty, to co?
Przylatujesz do Polski na tydzień. <laughs>
To ja do ciebie na tydzień mam przyjechać?
Tak.
Ale ja mam dziewczynę, ale nie przeszkadza ci to?
Aha!
Ale mi to nie przeszkadza.
Zapomniałam, przepraszam, przepraszam.
Co mówisz?
Nie no, dobra, no to jak ja wygram... Widzowie, dajcie jakiś pomysł.
18 sekund, słuchajcie, dawajcie, nie pozwalamy, jeśli chcecie, żeby Andzia przyjechała do mnie na Cypr, musimy wygrać to. Natalka już, Natalka, nie wiem, już tak się na mnie krzywo patrzy, ale damy radę, ogarniemy to.
Dajcie jakiś pomysł, widzowie.
Dawajcie 10 sekund, nie możemy tego przegrać. Dobrze, dziękuję ślicznie. Buziaczki, 1-0 dla mnie.
Serio? Tak mało punktów przegrałam?
No dobra, ale to teraz... Dobra, dawaj od razu rewanżową gramy. Jeszcze dwie bitewki. Czekaj, a czemu nie można dać jeszcze raz?
Wiadomo, że przegram.
O, jest ponowny pojedynek, dobra.
Wiadomo, że przegram.
No dobra, no opowiadaj mi, no to jak ty teraz zrobiłaś cycki, to jak ty będziesz walczyć?
Na razie nie zawalczę, bo na razie się jeszcze boję, no nie? Bo to jeszcze, wiesz, wszystko się tam musi ułożyć, zagoić, więc jakbym walczyła, to dopiero na przyszły rok.
O, a, okej. A ja ciebie dawno na TikToku nie widziałem, ale widziałem, że u Polaka byłaś ostatnio na jakimś tym.
No, byłam Polaka, no ja nie robiłam długo live'ów przez jakiś czas, bo tam, wiesz, miałam takie gorsze dni, ale no teraz już wracam i już robię codziennie teraz. A ten, a co miałam mówić?
Ale gorsze dni co po prostu?
Aha, że miałam mieć walkę 5 lipca, ale nie dałam rady, bo to by było tydzień po mojej operacji.
5 lipca?
No wtedy jak był ten Prime, no to miałam propozycję, ale nie dałam.
Nie zgadnę. Pewnie cię chcieli wziąć do tej drużyny, gdzie były te cztery dziewczyny.
Pewnie tak.
<laughs> Skąd ja to wiedziałem, kurde? Skąd ja to wiedziałem?
Akurat zawsze bym zakończyła.
Ale oglądałem to i one dostały na dziura, nie?
Akurat tam same były.
Powiem ci, że i moim zdaniem...
No to było raczej pewne.
No. Ale ja słyszałem, że coś tam już ten, że z Bugałką już jest okej, czy nie?
No pogodziłyśmy się. Ja tam zawsze miałam do niej jakiś sentyment i wiesz, ona do mnie też zresztą.
Tak, już nie ma, lipy, mówisz? Czyli rozumiem, że już jesteście psiapsi.
No, wracamy do tego powoli.
Tak? Opowiada, jak tam twoje życie serduszkowe płynie.
A!
Znalazłaś sobie jakiegoś amanta przystojnego?
Nie, no nie mam nikogo, nie mam nikogo.
Czy jednak cały czas jestem w twojej głowie?
<laughs> Jeszcze nie trafiłam.
5 różyczek, dawajcie, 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 dawajcie.
5 różyczek widzę, zagapiłam się, 5 różyczek. Lecimy, wygrywamy to.
Jeszcze 4. Słuchaj, bo ogólnie temat jest taki. Jeszcze jedna różyczka, jeszcze jedna różyczka.
Ej, Bugałka jest na live czy nie, widzowie? A!
Jeszcze jedna różyczka. Fajnie, mamy osiągnięty cel. Dziękuję ci. A oni mi piszą, słuchaj. Oni mi piszą takie rzeczy, że Grześ z Angeliką są dwie opcje. Opcja numer 1, czeka aż ty już nie będziesz w związku. Opcja numer 2, jak bomba wyjdzie. Tak mi napisali.
<laughs> Jakie o...
Przysięgam ci, przysięgam ci, przysięgam ci. Nie wiem, czy...
Ja pierdolę.
Ale o co chodzi? To co ty masz taki...
Bardzo mi wam.
Co ty tak gadasz o mnie na tych... O nie! Byczki, przegrywamy to!
A dziękuję, Karolcia!
O nie, tutaj mamy, słuchajcie, to potrzebujemy punkty prezentowe, mamy razy 2, wykorzystajmy to.
Dziękuję! Mua! Mamy razy dwa jeszcze.
Bo ona tu nie przyleci. A bez kitu byś przyleciała, jakbym ten ogarnął bilet i tak dalej, czy nie?
A można w ogóle cyckami do samolotu wchodzić?
Czy co?
Czy można z zrobionymi cyckami lecieć samolotem?
A myślisz, że co, że te laski, które zrobiły w życiu cycki sobie zrobiły, to już nigdy w życiu samolotem?
Dziękuję, Karolcia!
Dziękuję ślicznie za ponczusia. To już nigdy w życiu samolotem nie polecą?
No w sumie tak. <laughs> Głupie pytanie.
Nie no, można. Że co?
No nie wiem, czy to nie jest problem, tak od razu po zagraniu.
<laughs> Natalka już mówi, że to jest problem.
Nie, nie chodzi mi.
Co?
<laughs> Ja wiem, że co? No.
Czy się pytała pewnego, czy może, czy nie.
Albo to po jakimś czasie. Bo mi się wydaje, że to ogólnie jest trochę tak, że. A jak wracają z Turcji? No właśnie, no właśnie.
No w sumie tak, no w sumie tak.
Nie, można.
Nie wiem, ja dzisiaj nie myślę.
Można, można. No dobra, no to teraz robię cycki, zrobiłaś to co teraz kolejne jest na dalszej liście?
Chcę sobie dupę zrobić, ale to w przyszłości.
Że co?
<laughs> Albo chciałabym sobie jeszcze zrobić pośladki większe, ale to dopiero w przyszłości.
Że co? A dlaczego pośladki większe?
Ale ja... No ja w sensie nie narzekam na swoje, ale chciałabym mieć większą dupę. Ale ja jestem ogólnie taka, że ja lubię, wiesz, taką sztuczność. Ja lubię, wiesz, zrobione cycki, zrobione to, zrobione usta, zrobiony botoks. Ja lubię zrobione.
No widzę, usta masz zrobione. Usta to chyba ostatnio zrobiłaś, nie?
No teraz zrobiłam. Dni temu robiłam, no.
Widzę, ale bomby. Ale bomby.
<laughs>
No, duże wary żeś zrobiła. Ile? Pewnie po mililitr na usta, co?
No. No mililitr mam. Bo ja też miałam wcześniej...
A weź wstań na chwilkę, a weź wstań na chwilkę, możesz wstać czy nie?
Jak? Jak wstać?
No wstań, musisz, no o tak, o tak i odwróć się bokiem.
A ja bana dostanę! Bo ja mam krótkie spodenki.
Ale ja tu nie wiem, co tu powiększać.
A no wiesz, ja jestem taka malutka i drobna.
20 sekund, słuchajcie, nie możemy tego przegrać z Andzią.
Napiszcie Bugałce, że za 5 minut. Napiszcie Bugałce, że za 5 minut.
A co łączy się z Bugałką?
No tak, bo ona właśnie już chce, żebym ją dodała.
A ty widziałaś, że ona była u mnie w moim randkowym show na Cyprze?
Widziałam, widziałam, bo tam oglądałam właśnie tam, wchodziłam nieraz na waszego streama i patrzyłam, co tam się dzieje.
A Bugałka to była tyci, tyci od wygrania.
Tak?
No, widzowie, słuchaj, ja ci powiem tak. Widzowie, no dobra, trudno, przegraliśmy tą bitewkę, najgorzej nie było, ale dawajcie jeszcze dwie bitewki. Dobra.
To możemy dać Bugałkę jeszcze, bo ona czeka na mnie.
Dawaj, no to dawaj.
Dobra, to czekaj, to rozłączymy to. Napiszcie Bugałce, że ten, żeby nas...
No.
Jak się to rozłącza?
To czekaj, to ja wyjdę i ciebie dodam, a ty dodaj Bugałkę. Albo czekaj, ja dodam Bugałkę, poczekaj.
Dobra, okej, no.
Nie mogę jej zaprosić. Dobra, to musimy wyjść. Poczekaj, dobra, wychodzimy.
No bo musimy wyjść, no.
No byczki, przegraliśmy bitewkę. Przegraliśmy bitewkę, ale poczekajcie, łączymy się jeszcze raz. Łączymy się jeszcze raz do dziewczyn. <clears throat> Łączymy się jeszcze raz. Dajcie chwilkę. Dobra, cyk.
Czekaj, ona musi
Zaprosiła się, czy nie?
ona, co?
<clears throat> Zaprosiła się, czy nie?
Właśnie ona musi nas dodać, bo ma zapraszanie wyłączone. Napiszcie do Bugałki, żeby nas dodała.
A czekaj, bo ja ją próbuję, wiesz co? Nie mogę jej dodać też, no.
Ona musi dodać nas. Teleszko właśnie.
O, jest! Jest diablica! Dzień dobry!
Hello.
Ale jaka pomalowana, jaka wystrojona i chyba dziś na jakiegoś bolca idziesz, co?
Grzesiek, patrz, jak skończyłam po tym Cyprze.
Ty bugałka taka, ty taka odstrzelona bugałka jesteś.
Tak skończyłam po Cyprze z tobą.
No, ja widzę, no bardzo dobrze, nie? I wymalowana.
No dobrze, że mam skręcone i naderwane więzadła.
A, że więzadło, ja mówię, że ten, mi chodziło, że ty masz ten, że tak pomalowana, tak ładnie wyglądasz, itp. itd. O to mi chodziło.
Bo odpoczywam w domu, bo chodzić nie mogę, słuchaj.
A co ty, o ty, weź ty opowiadaj, dawajcie bitewkę gramy.
Co się stało?
Poczekaj.
Widzowie, musimy to wygrać, widzowie. Musimy to wygrać.
Tak, no opowiadaj, bo ja jestem ciekawy.
Stałam jedną nogą na toaletce, a drugą na łóżku i szukałam maści na komodzie i zdjęłam nogę z toaletki i wiesz, cały ciężar ciała przeszedł na tą prawą nogę, a ona była na łóżku i się wygięła tak.
O kurwa.
I poczułam ból, nagle mówię, coś jest kurwa nie tak. 6 godzin siedziałam w szpitalu, daj spokój.
O kurde, no nie, no współczuję, ale to może znak po prostu, żebyś teraz trochę usiadła na dupie w domu i się trochę, wiesz,
A nie melanże w głowie bugałka.
nie świrowała.
<laughs>
Andzia, wczoraj byłaś na imprezie, więc co ty pierdolisz?
No.
Ale ja tak na spokojnie.
Tak? Byłaś na imprezie?
No byłam, ale tak na spokojnie. W ogóle nie miałam jakoś murla.
Opowiadaj, jak tam na imprezie było. Zobaczcie, jaka szmira.
Chodziłam po klubie i biegałam.
Ledwo co cycę zrobiła i już po imprezach lata na chłopów, na jakieś gałgany chodzi.
Nieprawda, nieprawda, bo ja tu mam taką broń, popatrz, ja tu mam taką broń na ręce. Widzisz to? Jak ktoś do mnie podchodzi, to ja to pokazuję.
Nie, no nie mów, że ktoś ci się zaręczył.
Tak, jak ktoś do mnie podchodzi, to ja to pokazuję po prostu. <laughs>
Nie, no ale nie gadaj, że ktoś ci się zaręczył. Czy to fake, czy nie?
Nie zaręczył, tylko ja to, nie zaręczył się, tylko ja to, wiesz, to jest mój pierścionek, sama sobie go kupiłam, tylko chodzi o to, że...
Ty, aż się zacięło.
Jest, słyszycie mnie?
Halo.
No, ja cię słyszę.
Od bomby piszą. Byczki, coś tu jest, coś mi live chyba nie działa, co?
Grzesiek ma... Grzesiek ma z internetem.
Halo, halo.
Halo?
No ja go słyszę.
Ej, co się stało? O co chodzi?
Grześka. Grześka.
Nie wiem, o co chodzi.
Słyszysz nas czy nie?
80 różyczek potrzeba tak dużo?
No.
No teraz zacina was trochę.
No bo masz słaby internet.
Ciebie zacina. Dziękuję za czapeczkę.
O, a nie, to dla mnie czapka.
Dziękuję, Karolcia, dziękuję bardzo.
Mówi Weronika.
Ej, o co chodzi? Mam jakieś 80 ten, żeby dostać prezent. Nie wiem, o co tu chodzi.
No, że musisz 80 punktów prezentowych.
A, różyczki chyba.
Mamy jutro bitwę?
Dawajcie, dobijamy różyczki, dawajcie diabełki, dawajcie,
Dzięki, Zeus. Weź mi
Ej,
dobijamy różyczki.
rozwalić.
dobra widzowie, tapujemy, wygrywamy, nie ma teraz żartu.
Teraz mamy potrójne punkty pewnie.
Mamy 900 ludzi na live, tapujemy widzowie, każdy tapuje.
Jeszcze dwa...
Wygrywamy bitewkę.
No.
A wiecie, jak ja kiedyś... A słyszycie mnie, czy nie?
Tak.
Tak.
Potrzebujemy myszy od jednej osoby, jeszcze 4 punktów.
A wiecie...
Może być myszki od jednej osoby.
A my jeszcze potrzebujemy ile różyczek? Jeszcze potrzebujemy 11 różyczek. Aj, kurwa, nie udało się, trudno.
A my teraz damy dwa punkty widzowie i wlatujemy.
Andzia ma razy dwa, o nie. Dzięki, Karolcie. Co tam o załóż u ciebie?
Kiedyś poszedłem do Explosion, nie?
Za 6 minut.
Ja byłam raz tylko w życiu w Explode.
Kiedyś poszedłem do Explosion.
Dwa razy byłaś, Andzia.
Dobra, dwa razy.
Bo ty to... No, a bo ty masz tam, bo wy tam macie u siebie ten, jak to się nazywa?
Energy.
Energy 2000.
Pomarańcze jednak.
Ja do Energy tylko chodzę.
A co pofajniejsze, pomarańcze czy Energy?
Pomarańcza.
Pomarańcza, no. Pomarańcza sztos. Jezu, ale mnie boli.
Ciebie boli?
A czemu?
Mnie tak. No właśnie.
No.
I ten Zeus.
Kurwa, dziewczyny, jakie wy obolałe jesteście, nie wiem. To boli klatka,
Ja jestem.
Bolą.
to bolą nogi.
Dzisiaj rana mnie boli trochę jeszcze.
No, ja wiecie, że kiedyś poszedłem do klubu, słuchajcie, opowiem wam historię z życia wziętą. Kiedyś poszedłem do klubu i pamiętam, już tak byłem taki zdesperowany i mówię, a, se pokręcę bekę, nie? I znalazłem taką fajną dziewczynę. No nie wiedziałem, jak tam to nie podbić i tak dalej. I podbiłem i tańczę z nią, nie? I tańczę, tańczę, tańczę. No i tam, wiecie, no tu za bioderko, tam niżej ręka, tu coś i tak dalej. Ona mówi nie, że ona nie. Ja mówię, nie przejmuj się, jestem gejem, nie?
Mhm.
A ta, gejem jesteś? Ja mówię, no tak. No dobra, to potańcz sobie ze mną, nie? No i tańczę sobie, kurwa, dalej. No i tam, wiecie, nie? Przystawiam się do niej i tak dalej. Ale ona się potem chyba jordnęła i ona potem się mnie pyta, gdzie jest mój chłopak, nie? Ja mówię, no tam daleko gdzieś poszedł. Ona mówi, to chodź go znajdziemy. A ja tak się na nią patrzę. Mówię, kurwa, no nie, no nie ma takiej potrzeby, nie? A ona mówi, że chodź, że musimy go znaleźć.
Mhm.
I się chyba już tam w tym momencie jordnęła, nie? No i ja idę z nią, no i mówię, no nie możemy go znaleźć nigdzie, nie? I tak dalej. I ona do mnie mówi, i ona do mnie mówi, że chodź, to chodź, pójdziemy coś tam do moich koleżanek. I poszliśmy do jej koleżanek, a akurat mój kumpel szedł, z którym byłem z kumplem, nie? I on się ze mną tam przywitał i ona się pyta, czy to on? Ja mówię, kurwa, nie wiem co powiedzieć, nie mogę wybrać.
Miałam.
Mówię, że tak. To do mnie mówi tak, albo się z nim w tym momencie pocałujesz, albo od nas spierdalasz. No i spaliłem już w tamtym momencie bajerę. Ale powiem wam, że długo dałem radę wytrzymać.
Ja pierdolę.
Autentycznie, no.
Dobrze, że go nie pocałować, bo jeszcze by coś nagrał na TikToka.
No, ale...
Nie, nie, no kurwa, tego bym nie zrobił. No, ale autentycznie miałem kiedyś taką... I to w Explosion było. A dawno w ogóle nie byłem w Explosion.
Grzesiek, ty zawsze miałeś jakieś podloty pedalskie, jak z pomadką Pierrena.
Jak co?
Jak z pomadką Pierrena.
Jak z pomadką.
Zaraz pójdziemy.
A to czekaj, to...
Dobra,
Ja też muszę już lecieć, bo ten...
Gdzie ty lecisz?
Lecę się połączyć, bo mnie wołają.
Mnie też właśnie. Dobra, Grzesiu, to do zobaczenia, pa.
Dobra, Andziu, trzymaj się. A to powiedz mi, a poczekaj, stój, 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 stój. A ty chciałabyś przylecieć na ten Cypr, czy nie?
Ale to zależy kiedy.
No, to kiedy byś mogła?
To muszę obczaić, bo ja mam trochę teraz, mam panieńskie, mam... Muszę, napiszę ci prywatnie, dobra?
Dobra, później się gadamy.
No, dobra, no hej.
No to hejka, buźka, pa.
Pa.
Cringe opowieść, ale to nie... Dobra, jestem z powrotem. Jesteśmy z powrotem, kochani widzowie. Co się tam tak śmiejesz?
Bo ty kurwa nie ogarniasz tego, że w nowych iPhone'ach po prawej stronie jest taki przycisk i jak ty masz w statywie to ci się same zdjęcia robią, bo to klika ten przycisk. Statyw ci klika przycisk, rozumiesz?
Ty, ja właśnie się tak zastanawiam, nie? Ty, siedzę kurwa z nimi na tych bitewkach, nie? Siedzę z nimi na tych bitewkach i co chwila mi napierdala fotki. Ja mówię, tajniacy, jacyś jak chuj na tym telefonie są, nie? I słuchaj, mówię, co jest kurwa grane?
Na bank tajniacy.
<clears throat>
Jaki zawód.
Ja się tak zastanawiam, o co mi chodzi. Ja wiem, że jestem przystojny, ale żeby od razu telefon mi sam robił zdjęcia bez mojej zgody, bez mojego pozwolenia. CBŚ. No, a nie wiem, czy widzieliście, ale u Giorgio ostatnio te CBŚ-ki wjechały. No i zobacz, mam... Nie, no ja nie wytrzymam i mam co chwilę niestabilne połączenie. Dawajcie diabełki, przytapujmy troszeczkę. Przytapujmy troszeczkę. Zobaczmy, co tu się w ogóle dzieje. Andzia ma trochę osób, widzę. O, Sebastian Kalisz ma 3 koła. <clears throat> Dzisiaj widzę, coś się troszkę dzieje. Ja mam jakieś bitewki porobił z kimś. Może ktoś mnie pozaprasza, to się połączymy. Chłopcy z CBŚ. Na 50k buzi dostajesz Natalce. Natalka to i bez tapni nie dostaje ode mnie buzi cały czas. Powiem wam.
O.
Ja to...
Czemu zapraszasz inne dziewczyny, skoro masz już Natalkę?
O! To jest bardzo dobre pytanie.
A gdzie kareta? Natala wyjechała?
Ja wam wytłumaczę jedną rzecz. To, że zapraszam inne dziewczyny na wakacje, to nie jest nic złego. Przecież mam prawo mieć koleżanki, tak? Czy ja z nimi wchodzę do łóżka? No nie. Więc uważam, no słuchajcie, no to nie jest nic strasznego.
Ale twoje koleżanki wchodzą ci do łóżka.
Że mi?
Mhm.
Nie no, Andzia jest fajna, no. Jeśli byście się zapytali, żebym dał jej na gacie, no to kiedyś pewnie może bym jej dał, ale teraz zaproś, nie ma problemu.
To może Zezego zaprosimy tu, Ania.
Ja z miłą chęcią, no ja mogę nawet do niego zadzwonić.
To zadzwonię zaraz. Ja zadzwonię.
A mieliśmy dzwonić.
Myślę, że ode mnie szybciej zaproszenie przyjmie.
No to ja myślę, że to też na pewno nie. Ja się z nim nie lubię. Dobry wieczór, Libra, hejka, dobry wieczór. No, byczki, także co? Co wam mogę jeszcze, byczki, powiedzieć, słuchajcie. O randce wam mogę powiedzieć, to już wam opowiedziałem, że wczoraj byliśmy, słuchajcie, w tym, jak to się nazywa? Wczoraj, słuchajcie, byliśmy na tym rooftopie. O sytuacji z ciosem, że PZ mu ukradł chyba 5000 euro. Wytłumaczcie mi, no trochę słaba sytuacja. Powiem wam dlaczego. Wyobraźcie sobie, no bo on tam, ten PZ to siedzi długo u niego, nie? No i jak ja, u mnie by siedział ziomek, ale patrzcie, ale PZ też przychodził do mnie do domu. Także powiem wam, że ja się cieszę, że słuchajcie, mi nic nie zostało zwałowane. No ale nie wiem, no kurde, no strasznie słaba sytuacja. Ogólnie zapraszać ziomka, ja uważam, że są takie rzeczy, że jeszcze tym bardziej jak on u niego mieszka i tak dalej. <clears throat> I wiecie, o co chodzi. I jeszcze tak sobie zapierdolić kasę bez pozwolenia, to jest strasznie słabe. A jak wyszło z tą sytuacją, on mu w końcu wybaczył, nie wybaczył? Jak oni się dogadali? Coś wam cios więcej powiedział na ten temat, czy nie wiecie? Weźcie, napiszcie, bardzo was proszę. <clears throat> A jak tam u nas, słuchajcie, u nas są takie upały, że tu się nie da w ogóle żyć. Jest tragedia. My dzisiaj to wygonił go z domu? Nie. Nie gadajcie. No dobra, ale gdzie on teraz mieszka, jak on nie ma... No dobra, ale to wytłumaczcie mi o jednej rzeczy. No to gdzie on teraz mieszka, jak on tutaj nie ma gdzie? Uprzejmie wyprosił go na kopach. No i co się z nim... Ale no i gdzie on teraz mieszka w takim wypadku? Na plaży?
Zobaczycie u mnie na profilu, gdzie wyrzucę z Łukaszem Magikalem mieszka w domu. Do ciebie jedzie. Nie, no to powiem wam tak. Ogólnie no w porządku jest, no kurde, nie wiem, no coś wyszła taka sytuacja. Chłopak chciał dobrze, no wyszło jak wyszło, nie udało się, jeszcze wszystko przegrał. Więc strasznie słabe. Napiszcie mi na czacie, kogo byście chcieli najbardziej, żebym zaprosił na Cypr. A w ogóle wam tego nie mówiłem, ale jedzie już do mnie jeden pewien gość. Przyjeżdża już do mnie jeden gość. Będzie pojutrze. Także mogę wam już oficjalnie oświadczyć, o ile kupił bilety, będę się musiał go zapytać, że pojutrze przyjeżdża do mnie jeden gość. Przyjeżdża chłopak tym razem. Przyjeżdża do mnie chłopak. Nie, no niestety nie jest to Borysek, ale przyjeżdża ktoś inny. Ktoś, kto będzie mnie ogarniał tutaj, bo powiem wam, że ostatnio mi ten owce dawaj. Giorgio, ja bym chciał. A chcielibyście, żeby Giorgio przyleciał? Czy... Uśmiechnięta buźka to, że Giorgio. Smutna to, że Boryska byście chcieli, żebym zaprosił na Cypr. Dawajcie. Lecimy, ogień. <clears throat> Oni... O kurde, tutaj powiem wam, że idziemy łeb w łeb, nie? Tutaj idziemy łeb w łeb. <clears throat> Mądry jesteś, Boryska z policją chcesz mieć do czynienia. No ja wiem, ale kurde, no słabo, że ma ten zakaz opuszczenia, ale wy byście bardziej chcieli Boryska, żebym wziął, co? Pewnie to jest na dworzu. O lol się coś odwaliło. Borysek tragedia? Nie no, on śmieszny jest. Pomyśl nad botoksem na czoło, bo masz mocną mimikę i będziesz miał straszne zmarszczki, już masz.
Co ty się śmiejesz? Czemu się śmiejesz ze mnie? Nie mam zmarch.
Ty się zacząłeś się przyglądać.
No bo patrzę. No ja zawsze miałem trochę zmarszczone czoło.
Kurwa.
<clears throat> A Natka, a ty uważasz, że ja powinienem zrobić botoks czoło? Czy nie? Dobra, byczki, dawajcie jeszcze chwilkę.
Ja uważam, że profilaktycznie mógłbyś sobie trochę zrobić.
Botoksu?
No tak odrobinkę.
A wiesz, że jak się zrobi botoks, to nie można chodzić na siłownię? Tak zrób.
No wiem, Grzesiek, no ale to nie będziesz nie chodził na siłownię miesiąc, tylko z tydzień pewnie albo dwa. Max.
Co ty gadasz? Dobra, byczki, słuchajcie. Ja się rozłączam. Schodzę z tego live'a, idę z piękną na spacerek. Idziemy się przejść, bo dzisiaj trochę... Bo dzisiaj w ogóle cały dzień to przeleżałem w łóżku, powiem wam szczerze. Cały dzień dzisiaj przeleżałem w łóżku, dzisiaj się przespałem, także idziemy sobie pochodzić. Przejść się po Marynie, po Limassol. Także tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się, byczki, buziaczki. I widzimy się jutro. Widzimy się jutro. Pozdro, piona.